Po raz siódmy startujemy, właściwie wystartowaliśmy po cichu i nieoficjalnie kilka godzin temu. Wciąż napływają nowi uczestnicy, co nas bardzo, bardzo cieszy. Mam nadzieję, że program się będzie wszystkim podobał.
Impreza przez te 7 lat się rozrosła. Rzeczywiście, jak zaczynaliśmy w 2004 roku, to troszkę mniej ludzi do nas przyjeżdżało, troszkę mniej uczestników.
Udało nam się połączyć atrakcje zarówno dla takich uczestników zwykłych konwentów w Polsce, jak i dla osób z zewnątrz i mam nadzieję, że wszyscy się dobrze bawią.
Moja rola tutaj na tym konwencie polega na przede wszystkim wygłoszeniu prelekcji na temat najnowszych trendów w tworzeniu efektów specjalnych. Staram się udowodnić, że naprawdę wysokiej klasy efekty specjalne można uzyskać o wiele tańszymi metodami, a nie robić jakiegoś szaleństwa z stratą jakości. Wrocławskie konwenty organizowane, tutaj ostatnio miałem przyjemność też być właśnie tu w zamku, one się w bardzo pozytywny sposób wyróżniają od konwentów, na które jeżdżę, które są organizowane na terenie całej Polski.